Mario, żona mi mówi, że tylko mnie ufizjo widzi na tysiąc.
Ma rację.
Ty znachor, to nie było do ciebie po pierwsze stwierdzenie, więc się zamknij, kurwa.
No ale ma rację, no. Duszno, nie?
Mecz trzeba grać, a deszcz pada, przesrane.
No name.
Jest dziewięć sześć.
Może.
Nie ma siedem dwa nigdzie? Na końcu. Tam.
Pej, pej.
A u góry na trzecim nie wiem. A ta sala?
Nie no, to jest trzeci, nie? A na czwartym znowu są posiłki.
Ale nie ma ludzi.
Czy się na nich powiesić w ten czwarty dzień, czy...
Serbowie?
Tak, tak. Ostatnie szlify i ostatnie przypomnienie sobie taktyki przed meczem.
To co wiemy?
No już praktycznie wszystko. Trzeba dobrze zagrać, bo no na pewno nie przyjmują tak dobrze i jeżeli będziemy dobrze zagrywać i nie tylko mocno, ale też taktycznie, to jak zagramy bardzo dobrze w bloku, w obronie, to powinniśmy sobie poradzić. No na pewno musimy uważać na Luburicza, który bardzo dobrze atakuje i bardzo dobrze gra w tym turnieju. No i skupmy się na swojej grze, a taktyka może nam tylko pomóc w tym spotkaniu.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, Kamil i Karol.
Always like a lantern, you know.
No stress.
Każdy mecz z Serbią jest specjalny, nie tylko na boisku, ma w sercu. I albo po pierwsze dwa, trzy punkta, potem będzie jak, jak każdy mecz. Ja, myślę, że musimy kontynuować gdzie zostali ostatni raz. Mieliśmy też wideo, widzieliśmy, co musimy zrobić lepiej i nadzieję, że te rzeczy będziemy zrobić na boisku.
Okay, w leżeniu bokiem, kolana zgięte dziewięćdziesiąt stopni, odkręcamy się tułowiem, przytrzymaj kolana, żeby nam się nie rozjechały. Ręka trochę wyżej niż ramię, nie sięgajcie w dół, tylko powyżej linii barku. Okay, jak mamy zrobione po trzy razy, to lecimy z tym samym układem na drugą stronę. Zaczynamy od stopy, kostki, pięć razy, w zgięciu wyproście.
To jest, ty no, co na kwalifikacje pojedziemy do Chin i będziemy grać e, sześć meczy z rzędu i co, będziemy wpieprzamy swoje?
I want you to be ready, as I said. First of all, you have a target target on the service.
Myślę, że dzisiaj wyszliśmy na to spotkanie bez energii. Myślę, że to, to zaważyło na tym, że przegraliśmy z Serbią trzy zero.
A skąd to się wzięło?
Nie mam pojęcia, może ze zmęczenia, nie, ma, nie jestem w stanie powiedzieć na ten, na ten moment, co, z czego to się wzięło.
Wynik trzy zero w ostatnim meczu, tym bardziej, że graliśmy bardzo słabą siatkówkę, nikogo nie może zadowalać. Poza tym te pierwsze mecze też nie graliśmy pewnie tak, jak zakładaliśmy. Mieliśmy sporo problemów w tych pierwszych spotkaniach. No na pewno nie jest to najbardziej udany turniej w naszym wykonaniu, ale trzy wygrane na cztery mecze, no to na pewno też, też coś znaczą, no ale zdecydowanie przyjeżdżaliśmy tutaj po, po, po cztery mecze.
Wszystkie drużyny grały tyle samo spotkań, trenują na pewno równie ciężko jak my, więc nie wiem, ciężko, ciężko znaleźć tutaj powód, może gdzieś rozkojarzenie, brak skupienia, ale na pewno nad tym musimy już indywidualnie walczyć, pracować, no bo jesteśmy profesjonalistami i, i na pewno do samego końca trzeba, trzeba to skupienie trzymać.
Okay, go to mix zone, let's go in the, uh, in the uh...